Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na wstępie chciałbym przedstawić partnera kanału Forbet Zakłady Bukmacherskie. Rejestrując się z kodem FORBETVIP otrzymamy bonus od pierwszej wpłaty do 2500 zł. Link będzie w komentarzu pod filmem. Możliwy jest także zakład bez ryzyka do 200 zł. Macie także szansę gry bez podatku przez pierwsze 14 dni. Także kto nie ma konta, może zarejestrować się i skorzystać z promocji. W weekendy będą kupony i konkursy ze strony naszego partnera, a teraz przechodzę do mojego kuponu.
Witam na kanale Ograć Bukmachera. Niestety wczorajszy kupon nie siadł, oba typy przestrzelone. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej. I tak, wybrałem dwa zdarzenia. Jak zwykle będzie konkurs na kanale od Forbet 50 zł, jak to mamy w sobotę i niedzielę. I tak, wybrałem dwa zdarzenia, jak wspomniałem. Pierwszym zdarzeniem jest tutaj mecz pomiędzy Wolverhampton a West Ham. I tutaj typuję, że po prostu Wolverhampton tego nie przegra i będą przynajmniej dwa gole. Nie sądzę, żeby tutaj Brighton miało wygrać. Ogólnie Wolverhampton jest mocny u siebie. No tą wpadkę z tym Burnley wtedy to w ogóle coś nieprawdopodobnego, że przegrali aż 4-0. Myślę, że druga taka wpadka już się nie zdarzy im u siebie. Wolverhampton jest wyżej w tabeli i mają lepszych zawodników niż Brighton. Brighton już też nie walczy o utrzymanie, bo już ma zapewnione. Także myślę, że tutaj będzie remis może bramkowy. Może Wolverhampton to wygra 2-0, 2-1. Już oba zespoły grają już na luzie. Także myślę, że bardzo ciekawy typ po fajnym kursie, bo aż 2,60 lub 50, zależy jak tam się złapie. Następne spotkanie jest tu West Ham z Evertonem i tu typuję na powyżej 3,5 kartek. Dlaczego tak? No, obie ekipy walczą o puchary. West Ham wiadomo, Liga Mistrzów, Everton, Liga Europy. Myślę, że to będzie zacięte spotkanie. Goli może być dużo, może być mało. Nie wiem, jak się będą drużyny skupiały na graniu, ale wiadomo, że kartki powinny być. Jeżeli to jest takie ważne spotkanie o puchary, o dużą kasę, to myślę, że kartki w takim meczu powinny być. I właśnie takie dwa zdarzenia wybrałem. Za stawkę 100 zł do wygrania ponad 430, kurs blisko 5, także bardzo fajny. Jak zwykle na kanale konkurs do wygrania 50 zł od Forbet. W sobotę i niedzielę. Co trzeba robić? Subskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu wytypować wynik i minutę pierwszej bramki meczu pomiędzy West Hamem a Evertonem. Kto trafi wynik, wygrywa 50 zł, jeśli więcej niż jedna osoba wygrywa, ta, która będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Także życzę powodzenia, zieloności, no i oby było miło dziś. Elo.